A, wi- witam serdecznie Państwa z bruzdami czoła zachwaszczonymi zmartwieniem. Właśnie polska piłka nożna w najnowszym rankingu F I F A plasuje się najgorzej w historii. Zajmujemy sześćdziesiąte szóste miejsce, przed nami Mali, znaczy taki kraj, mala taka, tak, taki ma, Mali. I, I Jurek mówi, że to nie jest tak źle. Co prawda przed nami Mali, a dawniej byli duzi, ale, ale dobrze, że przed nami jest Finlandia. Co prawda Jurek dodał, że woli jak Finlandia jest przed nim w kieliszku niż w rankingu, nie? A ja mu na to mówię, Jurek, Jurek. Tak mu powiedziałem, Jurek, Jurek. Proszę Państwa, niedługo dojdzie do tego, że wyprzedzi nas jakaś wyspa bezludna. Dzieci z Bullerbyn i pies, który jeździ koleją. Proszę Państwa, nawet L Z S Pajęczyn ma szansę wyprzedzić kadrę z Smudy w rankingach. A co robi trener, proszę Państwa? Trener ciągle powtarza, że układa klocki. To co on, kurde, zdzieciniał na starość? Niech on rzuci te klocki i zabierze się za trenowanie, prawda? On se klocka układa, reprezentacja w dupie jest. Na, na, na przykład coraz więcej obcokrajowców jest w kadrze Polski. Proszę Państwa, za moich czasów z obcokrajowców w kadrze to byli tylko Ślązacy, Kaszubi i Łodzianie. Wczoraj z Jurkiem właśnie walczyliśmy z Finlandią. Ja mu mówię tak, Jurek, nie szalej, dajemy na remis, bo będzie źle. A Jurek mówi, ty Jacek, a jakby tak ten ranking FIFA ułożyć alfabetycznie, nie? To może bylibyśmy wyżej. Może tak, ale co z tego, Jurek? Jakkolwiek się obrócimy, to tułek zawsze za nami, nie? A Mali dalej przed nami. Ale jak powiedział tata magnetofon do syna magnetofona, synu, najważniejsze to umieć przegrywać. I my to umiemy robić bardzo ładnie. Niech to będzie, proszę Państwa, pocieszeniem. Taka jest piłka. Do usłyszenia.